Elif nie mogła doczekać się momentu, aż jej plakaty pojawią się na mieście.
W 860 odcinku Elif wszyscy są w szoku po informacji o tym, że w magazynie był pożar.
Sprawdź, co się wydarzy w 860 odcinku Elif. Tarik, Murat Prosciler usłyszał rozmowę Kerema, Nevzat Ken, z Masaid, Nur Gurkan i wkradł się na skrzynkę mailową Kerema.
Postanowił nie dopuścić do tego, aby plakaty z Elif, Izabela Damla Güvenilir, zawisły na ulicach całego miasta.
W 860 odcinku Elif wszyscy są wstrząśnięci wieścią o pożarze w firmowym magazynie.
Keremowi nie udaje się ukryć pożaru przed Masaid, jednak w trosce o zdrowie matki stara się umniejszyć sprawę i ukrywa przed nią, jak wielkie ponieśli straty.
Elif, która liczyła na to, że dzięki plakatom reklamującym nową kolekcję, Melek, Selin Sezgin, ją odnajdzie, także jest bardzo smutna.
Tymczasem Melek nie może sobie poradzić z tęsknotą za córką. Wildan, Ozge Yildirim, podejrzewa, że to Tarik zlecił podpalenie magazynu.
Elif odcinek 860 w czwartek, 19 listopada 2020 roku o godzina 14 w TVP1. Sprawdź program TIF.